Idziemy do Mordoru, żeby zebrać pierścień, który nam da moc. To dopiero początek naszej podróży jest. Która, Damian, godzina była?
siódma czterdzieści.
Siódma trzydzieści sześć.
Tak, rano.
Tak. I zaczynamy szlak, który podobnie trwa sześć osiem godzin.
Tak, dwadzieścia kilometrów do przejścia, różnymi górami. Po całym tutaj Tongariro Alpine Crossing.
Tak.
To jest jeden z dziesięciu najlepszych szlaków tutaj w Nowej Zelandii podobno.
No i właśnie mam nadzieję, że będzie piękna pogoda, bo jutro już zapowiadają, że prawdopodobnie ten szlak zamkną przez ulewy.
Będzie lać. Jak Wiolka się czujesz? Dobrze? Dobrze ci się idzie?
Tak. Przeszłabym jeszcze tyle i przejdę.
<laughs>
<laughs> No, jesteśmy szczęściarzami, trochę zobaczyliśmy te góry.
Może zaraz przejdzie, wiesz?
A ogólnie widoczność jest o taka. I my teraz jesteśmy w chmurach. Ale stamtąd idzie przejaśnienie, więc może to wszystko przejdzie. Ile jeszcze nam zostało? Jeszcze nam zostało o, jeszcze tylko trzynaście kilometrów. To przeszliśmy już siedem. Więc jest spoko. Da się przejść w takich butach, jak idę ja. Zwykłych. Ale lepiej oczywiście ubrać jakieś górskie. Też zależy od... O, fajnie. Zależy od pory roku. O, od miesiąca, w którym jesteście. Zobaczcie, jaka piękna, jaki piękny wulkan. Jaka piękna góra. <laughs> O, a to zobaczcie. Widzicie, już pięknie przeszły chmury. Zobacz, Damian, chmury przeszły. Zaraz tu prze- przejdą.
Ja czekam na to.
Dotarliśmy. Jest dobra widoczność, ale ciężko się wchodziło, strasznie ciężko.
Tak jest świetnie. Jest w dobrym miejscu.
To też, nie?
Ale tutaj, ale tutaj, żeby z tym wszystkim było, wiesz? Tutaj. Uważaj.
Jeszcze.
Uważaj.
Damian tu się otrzypuje z piasku, ponieważ pokonaliśmy o tą górę. Trochę jest wyzwanie, żeby ją pokonać, ale warunki dzisiaj, dzisiaj są mniej więcej dobre. Bardzo wieje wiatr. Wiatr jest zimny, ale jakoś się udało. Tutaj widzimy, że się wydobywa siarka, nie? Z ziemi. Tak, widzicie, to tam jest para.
Fu, ale to śmierdzi. Ale śmier- śmierdzi, nie?
No strasznie.
Wiedziałam, że to powiesz. Co chcesz obejść?
Tutaj jest szlak, widzisz? Tak pójdziemy.
A, tamtędy?
No. Tak, żeby było ciekawiej.
No dobra. No, bo mało ciekawych rzeczy, tak jakoś sobie urozmaicimy to coś, nie?
To chodź tędy, chodź tędy.
Dlaczego tędy? Tędy też można.
Bo tam jest widok też na jeziorko z tej perspektywy. Wielka ochota się na wszystko zgadza.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
To jest dobra żona, dobra żona słucha dobrego męża,
Tak.
który ją na różne przygody zaprasza.
Zapraszam. Żeby iść najdłuższą drogą.
Żebyśmy potem nigdy nie popadali w rutynę.
O, dokładnie. Dokładnie. Ciężko jest tu popaść w rutynę w Nowej Zelandii.
Zaczyna już pachnieć zgniłymi jajami.
Ja już mówiłam, że to już śmierdzi. To mocno.
Bo tu jest krater wulkanu, tak?
Tak.
Jest tam.
O tu.
Tak jest zimno jeszcze.
Och. No widzicie, to są pozostałości.
Po Mordorze.
Tak, <laughs> po Mordorze. Potem jak wulkan kiedyś wybuchł.
Jak był Mordor. I wtedy jak się pierścień zniszczył, to wtedy, proszę Państwa, tak powstała okolica.
Wtedy, tak. Bo pierścień był wrzucony w tamten wulkan?
Tak, nie, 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 nie.
Tylko w tamten, który już przeszliśmy.
Patrz, jak tutaj ludzie schodzą, nie?
No. Fu, chodźmy stąd. Bo... Dobra, no to idziemy. O tam. Co, Damian, powiesz w tej wycieczce?
Jest genialnie. Rewelacja. Lepiej sobie tego nie można było wyobrazić.